Witam was bardzo serdecznie w drugim już odcinku ze Skyblocka. Jestem znowu z Gojkiem. Przywitaj.
Cześć.
Rzuca złotem. No i... <laughs> No i dzisiaj zaczniemy znowu tutaj rozrastać naszą wyspę kochaną i w ogóle. Dobra, zaczynamy.
Nic nie robiliśmy, jeżeli...
Nie, nic nie robiliśmy przed, przed odcinkami. Jak pamiętacie, zaczął padać deszcz i tak zostawiliśmy i pada dalej.
<laughs> Burza w Minecraft.
No jest.
Już grzmi nawet.
No to co?
Spalił mi się redstone, jak? Żal. Dobra, ja naryję stak i powiększę wyspę.
Ja już powiększam.
Ale zostaw piasek w skrzynce.
Nie, ja tu tylko tak zabezpieczam jeszcze. Ło, mnie rąbnęło petardą ktoś.
U ciebie?
No, mnie tak walą czasami. O, znowu. Nie słyszysz tego?
No słyszę, słyszę, coś tam słyszę.
Tam wali, wali masakra.
Oczywiście nakręcamy to w Sylwestra, ale ludzie to się nie dziwcie.
Jeszcze raz.
No wiem, słyszałem. A kto to?
Zaraz pójdę do niego krzykać. No jakiś Holender pewnie. Albo Turek.
A on to w domu robi?
No ja, tak, w domu, oczywiście. Na ulicy to robi, idioto.
To jest...
Ej, zrobiłem taki rów u nas. Aha, to jest...
Już mam prawie staka.
Super.
Jeszcze tylko cztery.
Ej, zbugowała mi się. A dobra. Zbugował mi się dirt przez chwilę. Znowu. Lol, co to się dzieje? Dziwne zjawiska nadprzyrodzone. Dobra, ja tego nie kopię. Już skończę. Czekaj, tu jest.
E, masz, ja ci dam, albo czekaj jeszcze.
Daj mi kilo, ja sobie chwilę.
Zaraz, zaraz, ale już jest na wykończeniu, to jeszcze trzy naryję, dam ci, zrobisz
Ile masz tego kobla?
e, sześćdziesiąt cztery i trzy jeszcze. Chcę, żebyś miał kobla. E, no.
Aha, dobra. Ja mam, ja nazbierałem chyba ze czterdzieści, nie, pięćdziesiąt coś tego mamy.
Masz, masz tu kilo,
Sześć, mamy sześćdziesiąt, ja mam prawie stack dirta.
masz i trzy kobla. E, I daj mi tamtego swojego kobla. Do skrzynki daj, tylko sobie trzy zostaw.
Jakiego kobla?
Nie masz kobla?
Nie.
Dobra, to ja wezmę. Patryk, popatrz na mnie, popatrz na mnie, czekaj, popatrz. I co się zmieni?
No. <laughs> Co za tym? Wiem o to chodzi.
<laughs> Jak to fajnie wygląda?
Ej, dobra, weź ten. Weź ogarnij dupkę. I weź tutaj, weź wodą, wiesz, wylej i pod naszą wyspą tym y, koblem dawaj, dobra? Żeby cały dirt wyjąć.
Pod wyspą.
Ło! Żyję, żyję.
Wiesz o co chodzi?
Wiem, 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 wiem. O co ci
Ej, złoto mi wypadło.
No wiem, wiem. To mamy już dwa złote.
Ale... Nie, nie mamy dwa złote, bo jej nie chwyciłem.
<laughs>
Jezu, znowu wybuchłem.
Ten kobel się szybko skończy. Ej, musisz... No dobra. Tam później się zniszczy.
Co muszę?
Nie, już nic. Chyba zrobili, zrobiłem to za nisko, za wysoko. Ojej.
Co za wysoko zrobiłeś? Tylko pode mną nie kop, stary.
Ja nic.
Będzie mogiła. O matko.
Ile minut?
Nie wiem.
Dobrze.
O cholera.
Coś mi... Co jest?
Nie wiem ile minut.
Aha. A co mówiłeś o cholera? Coś tam?
No bo nie wiem ile minut już nagrywamy.
Aha, dobra.
Ej, dobra, jeszcze chwilę. Ej, sz-, emerald mi wypadł.
Spoko. Ej, ile masz y, kobla? Daj mi go jak możesz.
No, mam dwadzieścia dziewięć.
To daj mi, wystarczy i rób, rób dalej.
Dobra. Myślę, że tak. My tu będziemy kopać jeszcze, bo to za długo będzie po prostu na odcinki. I zobaczymy się w następnym odcinku i my tutaj pokopiemy jeszcze, porobimy wyspę i zobaczymy się w trzecim odcinku już Skyblocka, więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i do zobaczenia. Cześć!